Ustępowanie miejsca. Raz, dwa, trzy. Moje miejsce, wrzasnął Kuba, pakując się na wolne siedzenie w autobusie. Buba spojrzała na niego z oburzeniem. Tyle mówisz o dobrym wychowaniu, wycedziła. A nie wiesz, że kobiecie ustępuje się miejsca? Jak wejdzie jakaś kobieta, to jej ustąpię, zapewnił Kuba. Już weszła, Buba stuknęła się znacząco w pierś. Kuba o mało nie parsknął śmiechem. Nie mówisz chyba o sobie? Owszem, warknęła Buba. Kobietą jest się zawsze, a nie tylko wtedy, gdy trzeba przepisać od niej pracę domową. Kubę zatkało z oburzenia. Proszę bardzo, zerwał się na równe nogi. Mam w nosie twoją pracę domową. Dziękuję. Buba zrobiła minę aniołka i usiadła. Długo jednak nie posiedziała. Na następnym przystanku do autobusu wszedł starszy pan. Nie udawaj, że nie widzisz, wyszeptał Kuba z wyraźną satysfakcją w głosie. Buba, chcąc nie chcąc, oderwała wzrok od przybrudzonej szyby, westchnęła ciężko i wstała. Dziecko, siedź sobie, siedź! Starszy pan uśmiechnął się do Buby. Przecież widzę, że jesteś zmęczona, a może i chora. Ja? Wykrztusiła osłupiała Buba. Zdrowa, zdrowa, wtrącił się Kuba. Zawsze ma taką minę, gdy musi ustąpić komuś miejsca. Dziękuję.